Hej, witajcie w kolejnym odcinku z gry World of Tanks w serii Pancerny Atak. Tym razem witam was z nową grafiką, którą mogliście już przynajmniej zobaczyć taki przedsmak na moim filmiku, kurczę, z trzech gier, jaki zrobiłem. Taki zlepek tam, takich tam, kurczę, zwykłych gier, gdzie sobie grałem, po prostu zmontowałem, żeby jakiś taki, kurczę, epicki prolog był związanego z grafiką. Aczkolwiek nie chciałem się tutaj nigdzie jakoś tak zbytnio szpanować, no ale wy musicie zrozumieć, że jednak to jest jakiś taki... Jest coś takiego, że w końcu za swoją własną pierwszą wypłatę można było coś fajnego kupić. I to jest właśnie zasilacz oraz karta graficzna. Tam odpowiedziałem jednemu na komentarz, więc jeśli będziecie chcieli, jaka to jest, to możecie sobie odwołać się do tego filmu z montażem. Ja teraz tutaj chciałem wam pokazać powtórkę z jednego z bardzo rzadkich czołgów prezentów, że tak to ujmę, jest to mianowicie T1E6, czyli czołg premium drugiego poziomu z drzewka amerykańskiego. Bardzo rzadko jest spotkać takie okazy w wocie Tetrarch T1E6 czy T127, jeśli się nie mylę. No to były czołgi premium, które rozdawano z jakiejś tam okazji. Na przykład T1E6 był rozdawany z okazji Nowego Roku i to roku 2013, więc jeśli ktoś miał konto niestety po Nowym Roku, więc go nie dostał. Tak samo było z Tetrarchem czy z T127. No tych czołgów raczej się nie da odzyskać, chyba że ktoś ma opcję tam, żeby zgłosić i jeden czołg odzyskać. To wtedy może sobie go przywołać, że tak to ujmę. Chyba że już to wykorzysta albo coś innego chce. Dobra. To tak kilka trochę słowem wstępu o samym T1E6. Jeśli chodzi o pancerz, to na drugim tierze on nie ma za bardzo, nie ma chyba zbytnio co tu mówić. Ja niestety nie mam statystyk jego przy sobie teraz, więc wam nie powiem, ile w milimetrach on posiada, ale naprawdę nie jest to kosmos i do najtwardszych to on nie należy. Za co go ratuje, to to, że bardzo szybko jeździ. Przyspieszenie ma fajne, jeśli chodzi o jazdę do przodu i to naprawdę spruje nieźle, jak torpeda. Co innego skręcanie mu nie wychodzi zbytnio.
Jest to chyba jego wadą, więc chyba że załoga na 100 to coś tam zmieni. Ale ogólnie rzecz biorąc naprawdę ciężko skręcam, one strasznie prędkość wytraca przy skręcaniu. Jeśli chodzi o działo, to jest chyba jego jedyna potęga na drugim tierze. Jest to magazynek. Działo z magazynkiem o kalibrze 37 mm. Penetracja 33, uszkodzenia 30. 5 pocisków w magazynku, to szczerze powiedziawszy na drugim poziomie sporo, bo przebijemy większość i naprawdę można zaspamować kolesi nieźle. Sami zobaczycie, co się teraz z tym tutaj, że tak to ujmę, kiblem stanie. Bo ten FTAC no to nic innego jak jakiś, kurde, nie wiem, klop, to i to i coś takiego jeżdżącego. No wiecie, te budki tam, gdzie się chodzi i się coś tam robi i dalej. Naprawdę można zaspamować dużo czołgów, jak tutaj zobaczycie na powtórce, którą wysłał mi XKGHJ. Lepszego niku nie miał do wybierania. Większość zasypał gradem pocisków, które powchodziły i zadały damage, no bo przecież 200 damage'a na takim drugim poziomie, no to nie jest wcale dużo, mało. No to taka przystępna ilość. No. Jeśli chodzi o ładowanie magazynka, zaraz zobaczycie, jak go opóźni. Ładuje bardzo szybko, 3-4 sekundy bym jakoś tak powiedział. Nie wiem, czy to była załoga na 100 i jakieś moduły miał wpakowane, ale myślę, że załoga na 100 chyba wystarczy do obsługi tego czołgu, żeby tak w miarę normalnie było w trakcie gry. No, widzicie. Przebić nie miałem zbytnio problemu. Jeśli chodzi o celność, no to już trochę inaczej wygląda. Celność, no chyba ma gorszą na pewno od czasu celowania, chociaż celuje nawet fajnie, szybko. Co tu jeszcze można o nim powiedzieć i o samej powtórce? No, zbliża się powolutku do końca, na drugich tierach nie ma zbytnio co opowiadać. Jeśli kogoś interesuje ten czołg naprawdę, no to niestety, ale musiałby mieć konto założone przed Nowym Rokiem, no. I na innej możliwości nie ma, żeby go dostał. Chyba że jakieś kody by były rozdawane, chociaż wątpię. Fajnie, czwarty frag na koncie. On na pewno byłby zabójcą w Plutonach. Jeśli by ktoś się dobrał w Plutonie z takimi czołgami, to myślę, żeby wycinał ładnie. No i tak więc to już jest praktycznie koniec powtórki. Ja się będę z wami żegnać i zapraszam was do kolejnych filmików. No i z nową grafiką o wiele lepiej wszystko będzie wyglądało i będzie więcej gier. Tak więc dzięki za uwagę i na razie.